Cztery. Już tabela przebiegu pomieszać sześćset czterdzieści cztery. No i tu jest numer pięćset pięćdziesiąt jeden. pięćset pięćdziesiąt jeden. No to to sześćset jeden mniejsze. Coś to tylko z góry
Nie przejmuj się. Ostatnio czytałem zawartość torebki Kaśki w Lidlu. Wcale nie jest z naszymi tak źle. Nic specjalnego, dziwnego. Cały zestaw potraw. Jakieś nożyczki, jakieś tam pędzelki, coś tam jeszcze.
No to tak,
Nawet mam
babka uczyła
Słuchajcie, no, bo tam,
Na Se wlezę, co to za, za taki przybytek miejski dla syćkich, że tak muzyka stamtąd leci. Czy to zamienili na dyskotekę, czy co? Ja wchodzę tam, a tam czyściutko wypiglowane i wiecie, kto był babcią? Chłop taki ze trzydzieści roków, lotał se tam, pośpiewował, pogwizdował, ze śmatką, czyściutko było, papierecek gotowy, pachniało perfumami. Ja go pytam tak, to tak miasto panu zafundowało taką muzykę w tym miejscu? Oj, proszę pana, jakbym czekał na miasto, to ja bym tu umarł z nudów. Ja muszę mieć w pracy trochę wesoło i sympatycznie, goście muszą mieć miłe miejsce. I to był właśnie taki człowiek wypiglowany, gdzie wtedy jak wchodziłeś do toalety miejskiej, to bieda było wejść, a jeszcze gorzej było wyjść z tamtela. A tu było przyjemnie i jeszcze łoześmiano gęba człowieka, chłopa, który pucował i tak zapamiętałem to miejsce. I takich pamiętań z Krosna sympatycznych mam coraz więcej, a myślę, że po tym roku będzie jeszcze więcej. Za chwilę nasi powitać. Za chwilę <laughs> są chłopy znajome, witam pięknie. Że tak to jest pomaluczku. Tu się rychtują moi, nie dlatego, że są leniwce i pomału się rychtują, tylko wiecie, zamienili z łupcoki. Aha, jest mój chlebuś, odbieram, nie oddam nikomu. Jeszcze raz wielkie dzięki panowie, wielką frajdę żeście mi zrobili.
E, zbi- chodźcie, chodźcie, po-, podłączacie. Możecie wejść z piwem, tu jest normalne miasto. Tu się pije, co kto lubi. Tylko że wiecie, w tym mieście powinno się pić przy festiwalu wina, powinno się pić wino. Ale oni najpierw przepłucą sobie nerki, żeby mieć ob-, obiektywne, że tak powiem, czujniki na to wino. Przepłucą kubki smakowe, bo oni trochę czasu spędzili w aucie, za kiel tu dojechali. I potem, żeby nie było tak, że jak wybijecie lampkę wina, jak mój brat godał, Stasek, bo to wtedy te wina wiecie jakie były. Więcej siarki jak owoców tam było. I Jasiek godał, mój brat świętej pamięci, Stasek, wypije z kielusek wina, gdy potem trzeba pół litra wypić, żeby to wypłukać. Ale dzisiaj powiem, że wczoraj se kupił jak tak na uśpienie i mi winko basz podesło. A te różne tokaje, które tutaj są i winka madziarskie, worce popróbować, bo są z najlepszych winnic. A Madziary od wieków, to nie jest tak, jak się tam ktoś nauczył trzydzieści roków temu winnicę uprawiać i wino prowadzić. Oni od wieków z rodziny. A wina madziarskie są takie, że pijesz, gęba ci się uśmiecha, a za chwilę mówisz, e, chyba jeszcze jeden kielusek na lepszą ochotę. Tylko kto przesadzi, to ma problem potem, żeby do chałupy wrócić. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkodzi, żeby posłuchać moich kameratów, którzy za chwilę, jak tylko będą gotowi, zaczną grać. Ajajaj, tak. Słuchajcie, to jest je tak, że teraz już patrzyłem, że chłopcy z kasą wyzdajani i myślałem, że już do roboty. Oni na razie się wyzdajali, bo już nie będą chcieli schodzić, potem się przebierać. A jeszcze muszą zrobić z naszymi akustykami, którym pięknie się kłaniam i dziękując za robotę, bo są niesamowici, potrafią robić rzeczy niemożliwe. Teraz chwil, klip, chwileczkę jeszcze cierpliwości, bo muszą se zrobić próbę, zestroić instrumenty, ustalić poziomy, a potem to jest moje bajeranty, będą wam taki bajer wsadzać muzyczny, że się nawet z nogami nie pozbieroci. I oto myślę, że trzeba będzie ze dwie łapki, wy, ławki wychipnąć. Kto będzie chciał tańczyć, to sobie będzie mógł pobrusić. Tylko macie tańczyć tak, żeby na jutro było przynajmniej lastriko, jak nie marmury. Poczekajcie chwilę z muzyką, jas oni się wystroją.
Raz, raz. Graj. Trzeci.
Siwy koń mnie niesie po prerii, po lesie, a ja sobie śpiewam piosnkę tą. Siwy koń mnie niesie po prerii, po lesie, a ja sobie śpiewam piosnkę tą.
W Rio de Janeiro, oj cavalleiros, najpiękniejszy miesiąc to maj. W Rio de Janeiro, oj cavalleiros, najpiękniejszy miesiąc to maj. Ja na siwym koniu odjadę dziś z domu, a do ciebie nie powrócę już. Ja na siwym koniu odjadę dziś z domu, a do ciebie nie powrócę już. Rio de Janeiro, oj cavalleiros, najpiękniejszy miesiąc to maj. Rio de Janeiro, oj cavalleiros, najpiękniejszy miesiąc to maj.
Nie psujcie jeszcze rąców, będziecie im klepać, bo to było tylko na próbę z akustykami, żeby się jakoś wysłuchać. Także chłopcy, jak macie teraz jeszcze uwagi, to proszę wszystko do akustyków teraz. Za chwilę spróbujemy, żeby wszystko było dobrze. Łostomili skład jest typowy. Jak widzicie, na specjalnych tutaj złupcokach takich.